Widzowie. Dzisiaj sobie gramy w coś, tylko nie wiem co. O, 99 nocy nie mam ochoty. Nie wiem, na co mam ochotę. Na pewno w Evolution nie zagram. Bo to jest bardzo straszna gierka. Bo oskamowali kogoś. Zabrali mu wszystkie sekrety. No to dzisiaj gramy w Tung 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 Sahurki. Palcem to ja nie, jednym palcem to ja nie mogę ruszać. Człowieku, ja jestem naukowcem. Jezu, co wy tu odwalacie? Weź się puknij w głowę, Marian! Marian! Co ty zrobiłeś z Mańciem? Publiczne laboratorium. Idę do niego. A ty co chcesz, pajączku? Spadaj! Ej, no co ty robisz, pajączku? O, o! Ej, nie, nie, nie! Mam 4 robuxy! Idę tam. Aż kurde, a co tam? Jak ja ich kiedyś rozwalę. Kiedyś rozwalę. Piekielny ogień. Żyje. Jest dwa odcinki dzisiaj będą. W sumie jeden. Bo jeden już zrobiłem. Sahur. Tung, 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 sahurki. Tak? To jest tung, tung, tung sahurkiem. Chcecie jeść? To macie, żryjcie. Smacznego wam życzę. Nie wam widzowie, tylko tym grubasom. Oni się zrobią zaraz grubasami wielki. Będą żreć. A nie jeść. Oni będą żreć. Słuchać się pana. Pana się słuchać. Jestem weklu.
O, tacy wielcy już jesteście. Macie, żryjcie, żryjcie to. Słodycze. A co to? <gasps> Game Shake. Otworzę wam i atakujcie złych. Ej, gdzie są moi... Nie powiem, zjadłbym sobie. <gasps> Wow. To jest fajne. Ej, no co ty? Ja do diabła. A teraz jesteście... Tuk, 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 sakurami. Żryjcie, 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 żryjcie. Najedzcie się tego. A skąd ty to masz? Koleżko, ja też to chcę.
Alright.
Ja mam tyle. Proszę, dajcie mi dużo pieniążków w tej grze. Ej, no to zupy mają. A ja to co? Najwięcej pieniążków. Tam są moje grimshake'i. Już was karmię, sahurki. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Macie, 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 macie. Czekajcie, otworzę wam bramkę. O, oj, ty chodź tu. Zdenerwowałeś mnie. Jestem Vector. Co ja niby robię? Co? Ej, no przestań. Tuk, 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 sahurku. O nie. I przestańcie. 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 I co, dobrze wam tak? O, co to jest? Co to jest? Co to jest? Aaa! <laughs> Co to jest? Co to jest? Ja się pytam, co to jest? Kurczaczki, chodźcie. Będziecie walczyć ze... Co on robi? Będziecie walczyć ze... Tuk, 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 sahurkami. Masz, o, szkurę, o, szkurę, masz, żryj to. Robot bije robota. Głupie to jest. Macie. Jedźcie.
O nie, o nie, o nie, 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 nie. On chce cały świat zniszczyć w tej grze. Auć, auć. No właśnie, ja chciałem tak wyglądać. Sam tu weszłem. Ze mną to się nie zadziera. No przestań. To mi się nie podoba. Taki jestem, że nie mogę aż chodzić. Uj. Jestem robotem. Też do moich kolegów. Aaaa! Jestem dziadem. Odsunąć się ode mnie, bo respię tum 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 sakulki. Ci, ci, ci. Atakować, żrejcie, żrejcie, grube świnie. Jedźcie. Jedźcie, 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 jedźcie. Co wam się stało, co? Jedźcie, jedźcie, jedźcie. Bombę wam dałem, ups. Toaleta, toaleta, skibidi toaleta, skibidi toaleta, skibidi toaleta. Uuu, uuu, nie chcę tego patrzeć, o fuj. Zły. Ty, co to jest? Moje oczy. Moja buzia, co to jest? O, trochę się zrobiłem taki. Czemu ja jestem taki bardzo chudy? Czemu mam ręce w ogóle tak? Co to jest? Jeszcze raz. Dużak. Clown. Księżniczka. Ej, zróbmy tak. I żryjcie. O nie. Chyba coś przypadkowo zrobię. Jestem chudy i złym przeciwnikiem.
Macie, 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 macie. Ej, no, co wy robicie? Bo wam zrobię dużaka. Chodźcie. Zaprowadzę was, a nie ja. Korea! Zostaw moją koleżankę. O kurde, o kurde. Chodź, idziesz. Chodzisz do mojego laboratorium. Co? Spadaj, duży brzuchu. Szybko, szybko. Ej, patrzcie. Gitara. Widzicie, jak można tak robić? Widzicie? Ej! Kurczaczki! I też zrobiłem długie szeje, czy nie? Ej, no co ty robisz? Bym prawie otworzył. Ty. Zombie. O nie, eksplozję zrobiłem. Oni, co oni gadają? Nie dam wam mojego krewetki. Nie. No nieśmiały facet. Co to w ogóle jest? O nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Naprawdę, kto to zrobił? To zostawił klocka po siebie. Po sobie. Proszę to posprzątać. Co ty, kurde, robisz? Porąbało cię? Sorki. Sorki. Muszę cię wziąć. Mi after. Ale to nie ja, to on sam wychodzi. Bo nie chcę tu być. Pyk. Ej, przepraszam. Chodź tu, chodź tu. No chodź. Tak chcesz? Tak chcesz się bawić? Tak chcesz się bawić? Chodź, to moja księżniczka. To moja księżniczka. Dzięki. Teraz was zamienię jako anime. Sraczka jedna. Ale to moje laboratorium. Godzilla. Kupa. Upsik.
No co jest, widzowie? Czemu tu nie ma tych anime? Co to? Nie, co ja zrobiłem? Och nie. Skibidi Toilet. Czy... Uuu, uuu, uuu. Chodź to. Spadaj, spadaj. Dawaj, dzięki. Ja to biorę. Dzięki. Do mojego laboratorium. Pyk. Kurde. Chodź. Chodź, Marek. Co ty robisz? To moje. Dzięki. Mógł mi wsadzić. O, www. Ja wam zam teraz. La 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 la. SMK. O, a co wam się stało, dziewczynki? Co? I teraz. No i przykro mi. Przykro mi. Pa, widzowie.